O! Dzisiaj nagram sobie fajny samochodzik, bo dawno nie było takiego samochodziku tutaj. Jest to Seacik Toledo i to trzeciej generacji. Autko się zmieniło diametralnie. Ale wygląda śmie-, ale wygląda świetnie. Podoba mi się. Trzeba nagrywać, bo mogą Seaty, Seaciki zniknąć z rynku. Jak dowiedziałem się w internecie, to się stanie w dwa tysiące trzydziestym roku albo trzydziestym piątym. Ale przyszłością Seacika jest Cupra. Fajne ma felgi oryginalnej firmy Descent. Nie będę tego nagrywał, bo jest numer W I N. Eh. Eh. Była jeszcze fajna emotka Bitcoina. I to jest minivan. Nie jest już, nie jest już tradycyjnym sedanem. Dzień dobry! W ogóle ma fajny niebieściutki kolorek. Pozdro.